Noga, później znów przejdziesz się z nim kawałek, porobisz parę zwrotów i znowu siad, waruj i to wytrzymywanie. Staraj się jak najdłużej. Jak dojdziesz do minuty, to będzie ok. Żeby on po prostu cały czas zostawał w danej pozycji. On to zrozumie. Jak się podniesie, to go delikatnie koryguj na miejsce. Pokazuj mu to właściwe zachowanie.
P, P.
Już źle. Spokojnie, na miejsce, bardzo spokojnie.
Tak, na miejsce.
Ale staraj się to zrobić bardzo szybko. Super. Żeby on wiedział, żeby on nie wybijał się już do jakiejś następnej czynności.
Mhm.
Ćwicz.
Dobra. Równaj. Noga. Noga. Równaj. Równaj. Równaj.
Z nim jeszcze troszkę popracujesz, to pójdziesz na zawody z posłuszeństwa. On wspaniale z tobą chodzi, tak powinien właśnie chodzić pies. No troszeczkę jeszcze nad tym popracuj, bo on za bardzo cię zachodzi, czyli tym przysmakiem,
On wie. Znaczy on tylko ten przysmak jak zobaczy, to on od razu ten.
wiem, ale staraj się, żeby on właśnie tak oszedł jak w tej chwili. Teraz idzie idealnie. On nie widzi teraz w ogóle świata. Jakbyś wszedł w stado słoni z nim, to on by po prostu ich nie zauważył. On widzi tylko ciebie. I to jest to, o co nam właśnie chodzi. I tak powinien się zachowywać piesek. Tylko teraz możesz popracować sobie po prostu nad szczegółami, wiesz? Żeby to, jak on idzie, było no takie bardziej tutaj przy nodze, bo on dosyć yy, głęboko cię zachodzi.
Wiem, wiem, on wychodzi.
I czasami ty próbujesz się do niego dostosować. I tu ci pokażę, jak to zrobić. Yy, staraj się robić to bardzo delikatnie. Zwolnij go.
Le, biegaj.
Yy, jak ruszysz z nim na równaj, siad. Po prostu rób więcej zwrotów w lewo. I rób to w ten sposób. Równaj. Noga. Równaj. Podnoś nogę do góry.
Mhm.
Równaj. Nie uderzając psa. Równaj. Widzisz? W ten sposób.
Mhm.
I on, patrz jak on w tej chwili idzie. Idzie idealnie. Równaj. Jeżeli on ci się zapcha, lekutko potrącisz go, ale lekutko, żebyś go nie uderzył. Dobrze. I wtedy skorygujesz to zachodzenie. Równaj.
Równaj, ale rób różne zwroty.
Mhm.
Dwa razy w prawo, trzy razy w lewo. Równaj. Widzisz? Równaj. On już idzie pięknie, już nie zachodzi. Siad. Super. Biegaj. Chodź, ćwicz. Świetnie wam idzie.
Siad.
Te takie drobne niedociągnięcia to bardzo szybko skorygujesz.
Równaj.
Już zwrot w lewo.
Równaj.
Widzisz, on cię troszeczkę no zachodził. Pokaż mu, że chcesz tego samego co ja. Staraj się podnieść tą nogę troszkę wyżej.
Równaj.
Takim spokojnym ruchem do góry, nawet lekutko
Równaj.
dotknij psa, ale dotknij. Nie uderzaj go.
No, no. Równaj.
Wyżej nogę, wyżej troszeczkę.
Równaj.
O właśnie, tak zrobisz kilka razy, ale rób ten zwrot o pełne dziewięćdziesiąt stopni, bo u ciebie to jest sześćdziesiąt siedemdziesiąt.
Równaj. Dobra.
Tak jak w wojsku. Przekręcasz się, robisz pełny zwrot o dziewięćdziesiąt stopni.
Równaj.
O właśnie. I on się zawsze musi dostosować jednak do ciebie.
Równaj.
O właśnie, dokładnie. Jak widzisz, że on troszeczkę za bardzo cię zachodzi, rób pełny zwrot.
Równaj.
Niech to nawet będzie dziewięćdziesiąt pięć stopni, tym lepiej.
Równaj.
I zwroty o trzysta sześćdziesiąt stopni.
Dobra.
No popróbuj. Odwracasz się oczywiście w stronę psa.
Równaj.
Nie, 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 nie.
Nie?
W stronę psa. Tu widzę, jeszcze jest niedociągnięcie.
No bo ja właśnie.
Ja ci to na sucho pokażę.
No.
Czasami to jest jednak trudne, można robić błędy.
P.
Czyli tak, stoisz obok pieska.
Tak, o.
Tu źle się wyraziłem. Idziesz. Czekaj, bo ci teraz cały zaplączę. Czekaj. Idziesz z psem na równej, prawda?
No.
Przed zwrotem wydajesz jasną komendę. I wizualnie, i werbalnie. Teraz odwracasz się do psa, przekładając smycz z prawej ręki do lewej, przekładając z lewej do prawej, a tu dajesz mu korektę, jeżeli nie nadgoni. To ci zaraz teraz pokażę w marszu. Chodź. Siad. Dobrze. Trzymasz sobie jak zwykle smycz w prawej ręce i ruszasz nim na równej. Równaj. Równaj. Widzisz? Noga. Siad.
Postarałem. Siad. P.
Nie odwracasz się od psa, tylko do psa, przekładając smycz z prawej ręki do lewej, a później z lewej do prawej.
Nie. C. Dobra.
I lewą rękę masz wolną, żeby pieska skorygować.
Równaj. Czyli tak. Odwracam się do psa.
Pierw komenda, pierw komenda.
A? Dobra.
Pamiętaj o tym, to jest bardzo ważne.
Równaj.
Tak. Teraz do...
Aha.
Przebij. O tak.
A.
Super.
Okej.
Jeszcze raz spróbuj.
Równaj. A ten biorę?
I tutaj. I masz lewą rękę wolną. Nie łap to za smycz. Smycz ma być cały czas luźna. Już przekładaj szybciutko, z ręki do ręki. Smycz luźna, ręka lewa wolna. Nie łap tej smyczy. Widzę, że u ciebie nawyk jest taki łapania smyczy.
No, no, taki nawyk.
Po, musisz tego się pozbyć.
Równaj.
Ręka lewa jest pusta i do wydawania komend dla pieska. Przykładasz szybciutko z ręki do ręki. Już korygujesz go. Ręka twoja.
Noga.
O właśnie, ta ręka pracuje. Ona jest po to wolna, żeby cały czas pracowała.
Równaj.
O właśnie, i o to chodzi. Super. Powolutku to dograsz.
Dobra.
<laughs>